Cześć, cześć, siemanko, dzisiaj gram w Stumble Guys, odcinek drugi. <clears throat> Dzisiaj będziemy zbierali na losowe skórki, będziemy przechodzili. Dzisiaj będziemy zbierali aż dotąd. Ale to poczekajcie chwilę, nie? To widzimy się. To już zaczynamy grać. I co? Wczytywanie jest. Dobra. <clears throat> Dobra. Lecimy. Parę Gosio. Ale nie wiem, czy widziałeś, bo się ciebie pytałem na WhatsAppie. A ty mi nic nie odpisałeś. No to nagrałem, bo myślałem, że powiesz tak, ale jeszcze nie wiem. No także warto by było, żebyś powiedział tak. <clears throat> No to co, już idziemy? Już jesteśmy. Nie chce mi się oglądać, widzimy się, jak skończy się oglądanie. Dobra, już się skończyło. No to <clears throat> lecimy. Kolejna mapa. Dobra, nie mogę spadnąć. Wow! Dobra. Giu. Lecimy. Tu lecimy. Wow, aj, przegrałem. To się widzimy, jak już... A mogę wyjść. Dobra. 25 odebranych. Okej. Hyun Jiron. Mam dobiegnąć do mety. Dobra.
Okej. Nie, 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 nie. Kurczę. Ja już mam na to sposób. Mam dużo pieniędzy na koncie 100 tysięcy. Oh my god! A, mogłem już spaść na to. Szybko, szybko. Jesteśmy. Muszę być drugi. Tury, tury. Muszę być drugi. Tury, tury. Muszę być drugi. Tury, tury. <clears throat> O, nie jestem drugi. 14. Dobra, jest. 16 osób. Oj, myślałem, że już spadłem. Gdzie ja? Tam. <clears throat> Okej. Jerzyk, bo chciałbym tylko przeżyć. Szybko, szybko. On! A w sumie dobra. <clears throat> Bombard. Już zapomniałem. Czekajcie, widzowie. Już jestem. Kto wygrał? Tyndy, by, wy, tychy. Aha. Ile odebraliśmy? 25. O nie. <clears throat> Dobra. My home. My home. Nice. Dobra, biegniemy po tych schodkach. Stumble guys. Stumble guys. Dobra, lecimy, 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 lecimy. Wygram to. Albo nie? Jest, wygrałem to. Wygrałem to, widzowie. Widzowie. Robię ją w minutę kupla dupla. Karate Kid. Dobra. <clears throat> Dobra.
Dzisiaj będę oceniał kebaba z czego? Nie wiem. Także spodziewajcie się dzisiaj shortsa wieczorem. A być może nie wiem. Jeszcze zobaczymy. Także śledźcie kanał, bo nie wiem, czy dzisiaj tam pojadę, czy jutro. A do jakiego to zapomniałem, jak się nazywa. Kurde, ale była, widzieliście? Lewko Gucio wylosował epickiego w pierwszym odcinku. Także szacun dla niego. <clears throat> Ja też mam. Ale gram sobie nietypowym. Dobra, 25 nagród, 35. Widzimy się w kolejnym odcinku. Cześć, cześć, nara. Pa.
Już tylko jest.